Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w piątym vlogmasie. Dzisiaj mamy Mikołajki i ja wskoczyłam, może nie w świąteczny, ale w taki fajny zimowy sweterek i zabieram Was na dwa weekendowe okoliczne jarmarki. Ale zanim Wam opowiem o całym planie na dzisiejszy dzień, najpierw czołóweczka.
He's a dreamboat of a man, my own sweet buttercup. I'm just so revved up by his presence. So let this mistletoe moment be that brand new start.
Ja dzisiaj wstałam późno, bo słuchajcie, chwilę przed godziną dziewiątą. Teraz jest dziesiąta trzydzieści. Na spokojnie się ogarnęłam, zjadłam sobie rodzinnie śniadanie i jak widzicie, mam już zrobiony makijaż, ułożone włosy, o ile można powiedzieć, że to są ułożone włosy, po prostu uczesane i zrobione. I, i słuchajcie, za chwilkę wychodzę na pociąg do Pucka. Tym razem zabieram Was akurat do tego miasta, ponieważ w ten weekend, weekend mikołajkowy, mamy dwa okoliczne jarmarki, czyli jarmark bożonarodzeniowy w Pucku na rynku oraz jarmark we Władysławowie. Dlatego pomyślałam, że najpierw pojedziemy sobie do Pucka, bo tam się chyba szybciej zaczyna, z tego co zrobiłam research. I też po prostu dużo więcej czasu mi zajmie dojechanie i wrócenie do Pucka, no bo wiadomo, są dziury w pociągach. Słuchajcie, chciałam jechać trochę później, ale okazało się, że jest pociąg o jedenastej i o czternastej, no to muszę zdążyć na ten pociąg o jedenastej. I właśnie jedziemy sobie do Pucka, zobaczymy, jak wygląda jarmark. Pamiętacie pewnie, że w zeszłym roku byłam na tym jarmarku i bardzo mi się podobało. On był bardzo mały, ale bardzo ładny, bardzo klimatyczny. Ja też bardzo lubię Puck. Jeżeli będzie czas, nie wiem jak będzie właśnie pociąg powrotny, to może się jeszcze przejdziemy na molo, na morze. Ja ogólnie w ostatnich trzech latach zakochałam się w Pucku. To jest dla mnie przepiękne miasto, uwielbiam tam spacerować. I potem wrócimy sobie pociągiem do Władysławowa i pójdziemy na jarmark we Władysławowie. I to będzie mój pierwszy raz, słuchajcie, na jarmarku we Władysławowie, bo jeszcze chyba nigdy nie, nigdy na nim nie byłam. Już wiem, gdzie on się mniej więcej znajduje, najwyżej sobie jeszcze włączę mapę, bo to jest komiczne, jest to jedna z najpopularniejszych letnich części Władysławowa, czyli ulica Morska, z tego co wiem. Ale kurczę, przez to, że to jest najbardziej takie turystyczne miejsce, ja go najbardziej unikam, bo po pierwsze w sezonie jest tam tłum ludzi, a poza sezonem tam nic się nie dzieje, wszystko jest pozamykane, więc wiecie, nie mam po co tam chodzić, więc mniej więcej znam drogę, ale w razie czego sobie sięgnę po mapę, bo tak to już, wiecie, we Władysławowie mam swoje skróty po roku, już ponad roku, wiem gdzie i co jak i chodzę bez mapy, a natomiast tamtą część miasta, tak tą wiecie, typowo taką Wakacyjno-turystyczną, no znam troszeczkę słabiej, <laughs> nie będę ukrywać. I powiem wam, że kurczę, wczoraj miałam trochę taki słabszy dzień, nic mi się nie chciało, widzicie, nawet mnie dopadają takie dni, kiedy tej energii jest mało, ale oczywiście ogarnęłam, wiecie, e, e, tyle, ile byłam w stanie i dałam sobie przestrzeń, żeby się trochę, wiecie, odpocząć, zrelaksować, odbodźcować. E, za chwilkę też otworzę kalendarz e, adwentowy, bo jestem ciekawa, co dzisiaj będzie w tym kalendarzu z Douglasa, którego w ogóle notabene widzicie tutaj na łóżku. E, I bo ja jestem tak króciutka, że to, e, wiecie, ten plecak, co, to, czyli torebka, którą noszę, może sobie zawsze stać w nogach, tak samo leży ten kalendarz cały czas, bo mi to nie przeszkadza, bo ja dotąd nie sięgam nogami, więc wiecie, na spokojnie. I mam wrażenie, że ten klip jest chaotyczny, ale dobra, nieważne. I najlepsze jest w tym wszystkim to, że właśnie jestem też ciekawa, jaka będzie herbata, ale to sobie herbatę wypijemy tym razem wieczorem, jak wrócę, bo wczoraj była pierwsza, pierwsza niedobra herbata z tych herbat, bo tak to te wszystkie herbaty, słuchajcie, mi bardzo smakują, ale wczoraj była herbata mate, czyli inaczej yerba mate i powiem wam, że ja raz w życiu piłam yerba mate od kogoś i mi strasznie nie smakowała. Ta była trochę lepsza, bo była mniej, wiecie, intensywna i jeszcze była z trawą cytrynową, ale i tak była dla mnie niesmaczna. Więc powiem wam zupełnie szczerze, że nie, to nie jest mój styl herbaty i ta wypicie wczoraj tej yerba mate było dla mnie dość problematyczne. Ale dlatego mam nadzieję, że dzisiaj będzie bardzo dobra, jakaś fajna herbatka, która mi posmakuje.
W dwunastym okienku kalendarza adwentowego z Douglasa, słuchajcie, znalazły się perfumy Ariany Grande. I jestem ciekawa, czy ten zapach mi przypadnie do gustu, bo niestety teraz nie jestem sama w stanie ich otworzyć, ale podejrzewam, że będzie to zapach raczej dla młodszych odbiorców, więc idealnie, bo dzisiaj widzę się z Martą, więc być może przekażę jej te perfumy do przetestowania, ale i tak jest to naprawdę bardzo fajne okienko. W trzynastym okienku kalendarza adwentowego znalazło się coś, co wiedziałam, że się w nim znajdzie i na co czekałam, czyli takie multifunkcyjne urządzenie gąbeczka z Real Techniques. Z jednej strony mamy taką typową gąbeczkę a la Beauty Blender, a z drugiej strony mamy puszek do pudru. Jak wiecie, używam i jednego, i drugiego właśnie takiego gadżetu, więc jak najbardziej przetestuję, tym bardziej na jakieś podróże, coś takiego, co jest połączone. Dajcie znać, czy mieliście taki gadżet i co myślicie.
Here comes the jolly season again with the sleigh bells and choirs singing.
But I hear no church bells ringing out for me. This year I've been nothing but good, Santa Claus. I hope you see. And put some big fat golden stars in your book for me. Tell me, Santa, it's Christmas all about love. In that case, can I have the one that I've been dreaming of? Tell me, Santa, it's Christmas about love. It's the only thing on my wish list that someone special.
Jestem teraz w Arkadia Park Bocianie Gniazdo. Niestety Arkadia będzie mi się kojarzyć zawsze z Warszawą, ale tutaj w Pucku też jest takie centrum handlowe, gdzie macie Sinsay, Euro R T V A G D, jakiś sklep sportowy, cztery F, K F C i też jestem właśnie w jednej z kawiarni, cukierni chyba, która należy właśnie do tego kompleksu. Jest fajnie, bo jestem sama, tylko raz na jakiś czas przychodzą osoby po lody, więc mogę spokojnie się do Was odezwać. I wzięłam sobie, słuchajcie, grzaniec bezalkoholowy i będziemy próbować. Taki dobry jak w zeszłym roku, bo pamiętam, że byłam tutaj w zeszłym roku na grzańcu i był przepyszny. Dlatego też stwierdziłam, że skoro mam trochę czasu, ponieważ słuchajcie, ja byłam w Pucku jedenasta dwadzieścia, a jarmark się zaczyna chyba od godziny dwunastej czy od trzynastej, muszę to dokładnie sprawdzić, więc pomyślałam, że przyjdę sobie tutaj do Arkadia Park, weszłam na chwilę do Sinsay, bo chciałam kupić sobie kubeczek, słuchajcie, świąteczny, bo niestety ten, który w zeszłym roku dostałam od Oskara, nie przetrwał, był jakoś bardzo słaby i słuchajcie, odpadło mu ucho, nie wiem czemu, podczas mycia, więc no niestety, a teraz mam problem, bo kurczę, jest pełno kubków w sklepach, a mi się żaden nie podoba, a to dlatego, że w tym roku pakowałam przecież kubki moje z domu i tam miałam masę fantastycznych, świątecznych kubków i wiecie co? Popełniłam głupotę, mogłam sobie jeden zachować świąteczny, ale mówię nie, bo to po, potem będzie przywożenie tych kartonów, nic nie zachowuję, mam jak najmniej rzeczy, bo też mam bardzo tam u siostry mało przestrzeni, więc nie mogę, wiecie, mieć bardzo dużej ilości rzeczy. No i w efekcie teraz nie mam kubka świątecznego i cały czas nagrywam kalendarz adwentowy z herbatami w kubku z Dawida i zaraz pewnie co niektórzy się sprują, ale to jest mój jedyny kubek, który mam teraz u siostry. Wiadomo, oni mają też swoje kubki i do tej pory jak nie miałam tego czarnego kubka, to piłam z nich, a teraz jak mam ten, to głównie robią mi w tym, ale wiecie, albo zostawiam właśnie ten, żebym sobie robiła w maszynie, bo też dużo herbaty robię sobie teraz sama, ale to jest off topic do off topicu, nieważne. I słuchajcie, przed chwilą przeżyłam mikrozawał, bo chciałam się do Was odezwać i okazało się, że nie chciało mi się zapisywać pliki na karcie. Włączyłam nagrywanie i po minucie mi się ten plik wyłączał i miałam takie, co jest?
Ale na szczęście okazało się, że karta była, coś się strząchnęła, bo ją wyciągnęłam, włożyłam ponownie kartę pamięci i na szczęście działa, bo byłby problem, bo nie miałam tego, jakby rano nagrywałam klip powitalny, więc trochę się zestresowałam, że straciłam klip. Dobrze, wiecie, to by było szczęście, szczęście, żebym jeden klip straciła, ale mimo wszystko byłam trochę zestresowana i powiem wam, że dzisiaj jest idealna pogoda na nagrywanie jarmarku, bo chociaż okej, okay, no jest pochmurno i tak nieprzyjemnie, ale wiecie, jest ciepło. Przez to, że jest pochmurnie, to naprawdę temperatura jest fajna. Mi w Adidasach jest naprawdę ciepło, więc dzisiaj jak pójdę sobie na te jarmarki, to chociaż nie zmarznę, więc jest to chyba plus, słuchajcie. Ale ja teraz dopijam już grzaniec, bo wszystko zrobiłam, co planowałam, czyli poszłam do Sinsaya, przyszłam na grzaniec, w międzyczasie też nagrałam TikToki, więc już robotę mam zrobioną, mam już zrobione nawet dwa zdjęcia do miniaturki, chociaż nie wiem, czy tego jednego nie zmienię, bo zawsze sobie strzelam, jak pamiętam, <laughs> więcej zdjęć, żebym potem miała co wybierać. I spadamy na jarmark. Dawno nie robiłam takiego, wiecie, maratonu jarmarkowego. Chyba w zeszłym roku też nie robiłam takiego, że nie, byłam w Pucku i Wejherowie w tamtym roku. Tak, bo były tego w ten sam weekend. A słuchajcie, niestety w tym roku e, będziemy musieli złamać tradycję, bo nie pojedziemy na jarmark Drumi, czyli kolejny jarmark, który bardzo lubię, który jest bardzo ładny. A to dlatego, że w ten weekend wyjeżdżam, bo jarmark Drumi jest przyszły tydzień e, i przyszły weekend, a mnie przyszły weekend nie ma tutaj na północy, więc no niestety nie uda się go zaliczyć. I w ogóle chyba po raz kolejny nie ma jarmarku w Gdyni. Pamiętacie, byłam tylko raz na jarmarku w Gdyni i od tego czasu yy, nie organizują, co jest bardzo ciekawe.
Special to kiss. People of today need the latest stuff to even start to believe that someone. Can we please agree that's a someone? You and me. And I think I've got more than enough just by walking around being me. And I'm sure Santa Claus can see and make you mine. Tell me, Santa, is Christmas all about love? In that case, can I have the one that I've been dreaming of? Tell me, Santa, is Christmas about love? It's the only thing on my wish list now. Tell me, Santa.
Reindeer trotting through.
Niestety jarmark w Pucku mnie rozczarował. W zeszłym roku bardzo mi się podobał, a w tym roku, kurczę, jest jakiś taki słabszy. Jest mniej tych stoisk, wiecie, mniej dekoracji. Nie wiem, w zeszłym roku byłam nim zachwycona, a w tym, no, jest tak nieciekawie. I trochę się, wiecie, nastawiałam, że będą dzisiaj fajne klipy, że wam pokażę fajny taki klimat jarmarkowy. No ale niestety, no było, była piękna choinka, która jeszcze się nie świeci, no bo wiadomo, jest jasno. Był ten tron Mikołaja, któremu w ogóle ciężko zrobić zdjęcie, ponieważ tam obok są budki z jedzeniem i są stoliki, więc e, udało mi się jakoś, ale no ale było ciężko. Jest tylko jedna ładna bombka już jakby troszeczkę poza terenem, trochę wystawców, ale głównie jest jedzenie, jest postawione na strefę gastro. A tych takich budek z, wiecie, z dekoracjami jest mało, dziwo. Jest też namiot, tak jak w zeszłym roku, właśnie ze stoiskami. Wam troszeczkę tam ponagrywałam w tym namiocie, ale zawsze jest problem, bo ten namiot jest malutki i jak ja tam wejdę, wiecie, ludzie też chcą przejść, to jest ciężko. Ale kurczę, nawet w tym namiocie było, no, gorzej, tak przynajmniej mi się wydaje, więc powiem wam, że tak, no, ja jestem rozczarowana. Myślałam, że to będzie naprawdę dużo fajniejsze, a, a wyszło, w porównaniu z Gdańskiem, to w ogóle nie ma porównania. Ale wiadomo, to jest mała miejscowość, mimo wszystko. Nie wiem, w zeszłym roku ja byłam tak zachwycona tym jarmarkiem, nie wiem, jak, jeszcze ogólnie, słuchajcie, myślałam, że jarmark jest o dwunastej, trzynastej, okazało się, że było otwarte od godziny dziesiątej, ale to się nic nie stało, wiecie, jest teraz godzina za tam za piętnaście piętnasta, więc wiecie, ja chociaż mam ponagrywany content, rolki i tak dalej, więc się tym nie stresuję. Teraz idę na pociąg do Władysławowa i tam w ogóle teraz doczytałam dokładnie na stronie gminy, że będą w sumie dwa jarmarki. Dzisiaj są Mikołajki we Władysławowie połączone z jarmarkiem świątecznym i jeszcze przyszły weekend też będzie we Władysławowie jarmark świąteczny. O godzinie szesnastej ma być w ogóle orszak Świętego Mikołaja. Ja powinnam być około, jeżeli zdążę na pociąg, a powinnam zdążyć, nie powinno być problemu, to słuchajcie, powinien być orszak spod Urzędu Miasta, czyli spod domu rybaka, więc może wam po prostu nagram trochę orszaku i później pójdziemy, ale powiem wam, że kurczę, no nie wiem, jakoś tak średnio to wyszło, tak się napaliłam, że będzie fajny vlogmas, a wyszło. Tak jak ostatnio mnie Wejherowo na przykład rozczarowała, nie wiem, czy pamiętacie. Niby to był duży jarmark, ale nic ciekawego nie było. Jak wysłałam teraz do koleżanki, to mi pisała, że pięknie, no na zdjęciach to wygląda pięknie, bo wiecie, ja uchwyciłam jakieś ładne rzeczy, jakieś rękodzieła i tak dalej na zdjęciach, ale kurczę, nie wiem, jakoś tak brak tego klimatu. Mimo że lecą kolendy, mimo że leciał Feliz Navidad, to mimo wszystko jakoś tak, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale coś jest nie halo, nie? I teraz, słuchajcie, wyszłam w ogóle do bistro, zjadłam sobie lunch, wzięłam sobie ciekawy miks, bo wzięłam sobie gołąbka E, do tego wzięłam ziemniaczki opiekane i krokieta. I powiem wam, że ziemniaczki były przepyszne, gołąbek też w sosie pomidorowym był przepyszny, krokiet mi nie zasmakował, to od razu mówię, ale ja mam tak właśnie z takimi rzeczami, że lubię pierogi z kapustą, lubię to świąteczne, wigilijne jedzenie, ale u nas w domu babcia, wiecie, ma podnie- tą poprzeczkę podniesioną bardzo, bardzo wysoko, jeżeli chodzi o takie wyroby, więc no tutaj mi nie zasmakowało, to ciasto było dla mnie po prostu gumowe, więc e, nie polecam, ale tutaj właśnie na rynku jest taki fajny garmaż i ja wiem, wiem, stoję pod okno, ale ten aparat na szczęście sobie radzi, chociaż tutaj jest żółte światło, więc mam trochę taką żółtą twarz, ale słuchajcie, no jak wyszłam, to było pełno zajętych stolików, więc e, wiecie, też wybierałam to, co było możliwe, żebym też wszystkim nie przeszkadzała, ale na szczęście aparat sobie radzi, więc jest git. Ja teraz wyciągam e, słuchawki, e, wiecie, e, biorę, e, chowam kamery e, i jedziemy do Władka. Jestem ciekawa, jak ten czas we Władku spędzę, bo wiecie, e, mogłabym pójść nad morze, ale kurczę, mam mało czasu, wolałam sobie zjeść coś ciepłego. I wiecie, e, później spędzimy czas we Władku, a we Władku to wiecie, już mi się nie śpieszy, bo jak dojadę tam koło szesnastej, to czy będę o osiemnastej, czy będę o dziewiętnastej w domu, to już mi to tam, wiecie, bez różnicy.
The snow. Guess who's leading the show? It's Rudolph with his nose all aglow. Tell me, Santa, it's Christmas all about love. In that case, can I have the one that I've been dreaming of? Tell me, Santa, is Christmas all about love? Will I get the one thing I'm wishing for? Will I get the one thing I'm wishing for? Will I get the one thing I'm wishing for?
Nie udało mi się nagrać orszaku, ponieważ Mikołaj jechał w takich saniach i do tego były osoby na szczudłach przebrane za anioły, ale niestety było tyle ludzi i tyle dzieci, że nie mogłam się dopchać nigdzie na trasie, żeby dla was zrobić jakieś ciekawe przebitki, bo niestety jestem niska i wiecie, i ludzie mi wszystko zasłaniali i gdzieś tam jak stanęłam dalej, to widziałam, ale wy byście nic nie zobaczyli. Ale słuchajcie, okazało się, że moja koleżanka przyjechała na orszak i okazało się, że specjalnie zebrała dzieci, bo po pierwsze był to jedyny orszak w okolicy, a chciała go pokazać, a po drugie chciała się ze mną zobaczyć. I zobaczcie, dostałam prezent na Mikołajki.
Bo też od razu się umówiłyśmy, poszłyśmy, bo jestem teraz w McDonaldzie, na herbatę. Ja już tu mam pusty kubeczek. Siedziałyśmy sobie prawie dwie godziny tutaj w McDonaldzie, gadałyśmy i teraz oni poszli, więc ja się do was odzywam, pokażę wam tylko, co dostałam. Wiecie co, dobrze, że nie kupiłam kubeczka, bo koleżanka oglądała moje filmy i dostałam, zobaczcie, jaki ładny kubeczek. Ja chyba go widziałam w Rossmannie, jeżeli się nie mylę, ale o, zobaczcie. Taki ładny i byłam pod naprawdę ogromnym wrażeniem, że trafiła, że nie mam kubeczka świątecznego akurat w tym momencie, więc bardzo za prezent dziękuję. I fajnie było się spotkać, pogadać, wypić herbatkę. I wiecie, najgorsze jest to, że chciałam zaprosić do siebie, ale oni się śpieszyli, śpieszyli, a w efekcie siedzieliśmy tu prawie dwie godziny. Jest teraz godzina dziewiętnasta, więc ja wracam testować kalendarz adwentowy. Może coś pomontować albo pograć sobie trochę na konsoli, wiecie, odpocząć, zagrzać się. Chociaż jak tutaj siedzimy dwie godziny, to już, wiecie, nie jest mi zimno. Ale jeszcze, słuchajcie, jak szłam tutaj do McDonalda, bo oni podjechali autem, a ja szłam pieszo, to z, po drodze znalazłam, że na jednym osiedlu spółdzielnia mieszkaniowa zrobiła taką fajną, tą ostatnią dekorację, co widzieliście. Do tego Mikołaj jeszcze zapalił choinkę, była zapalona ta bombka, postaram się wam to wszystko ponagrywać. I chociaż ten dzień nie ułożył się tak, jak chciałam, ten jarmark w Pucku mi się nie podobał. Tutaj w Władysławowie to był bardziej orszak właśnie Mikołaja i taki mikro jarmark, bardziej Mikołajki. Ale mimo wszystko, wiecie co? Uważam ten dzień za udany. Miło spędziłam czas, wyszłam i chociaż się nie wyspałam, jestem wykończona, bo miałyśmy z Martą nocne rozmowy. I to takie poważne tym razem. I kurczę, później ciężko mi było zasnąć, jakieś głupoty mi się śniły. Mimo wszystko, wiecie co, cieszę się, jak ten dzień dzisiaj wyglądał i był naprawdę udany. Powiem wam, że jestem w takim stanie, że już mi się nawet nie chce wracać, no ale wiadomo, trzeba wracać i nie ma, nie ma zlituj się. I myślałam, że będę dużo szybciej, ale to niesplanowane spotkanie z koleżanką naprawdę sprawiło mi ogromną przyjemność. Wiecie, to nawet nie chodzi o upominek, jestem za niego jest hiper wdzięczna, ale to nie jest dla mnie najważniejsze. Fajne jest to, że spontanicznie jechali, spontanicznie do mnie napisali: ej, słuchaj, my jedziemy na ten orszak, będzie, jesteś we Władku, możesz się spotkać. Ja mówię, że tak, będę właśnie na tym orszaku. O dobra, to skoczymy gdzieś na herbatę. Tylko problem jest taki, że tutaj w sobotę większość rzeczy jest zamknięte. No, chciałam pójść do tej cukierni, do której zawsze chodzę. Ona już też była zamknięta, więc nie wiem, czy przypadkiem McDonald's nie jest jedyną opcją tutaj w okolicy, ale nie jestem pewna. Nie chcę tutaj rzucać takimi hasłami. Ogólnie jest sobota wieczór, a tutaj we Władysławowie właśnie przez to, że jest to jedno z niewielu otwartych miejsc w zimie, to jest po prostu pełno, dlatego ja też już kończę nagrywać i się zwijam, uciekam, bo nie chcę zajmować stolika niepotrzebnie, ale powiem wam, że wow, Tego się nie spodziewałam. Będę musiała dać siostrze do wyparzenia ten nowy kubek i od jutra będę mogła sobie pić w nim herbatę. Już dzisiaj, wiecie co, e, zrobię sobie chyba w swoim czy jakimś tam innym kubeczku, a tutaj, wiecie, e, będę już od jutra właśnie w tym kubeczku. Powiem, żeby mi robili na razie w tym świątecznym. E, tak dla odmiany, bo ten już e, Dawida się przez te pół roku mocno wysłużył, więc chociaż pójdzie na dwa trzy tygodnie na mały urlop. I powiem wam, że ja uwielbiam tą herbatę zimową. Ona jest przepyszna. Ogólnie ostatnio znalazłam przepis na nią na TikToku, ale wiecie co, nie chce mi się zamawiać syropu, bo trochę szkoda mi kasy, bo już mam syrop do kawy, z którego rzadko korzystam, ale to już jest inny temat. I nie wiem, czy kupować ten syrop, czy sobie podarować, ale kocham tą, wiecie, herbatę. Ja dzisiaj w maku tylko herbatę, żadnego jedzenia, ale uwielbiam tą zimową herbatę. Dajcie znać, czy piliście i czy lubicie. W zeszłym roku chyba robiłam jej test, więc w tym już nie powtarzałam, bo to jest ta sama kawa, herbata. Nie wiem, czemu chciałam powiedzieć kawa.
Jest już godzina dwudziesta pierwsza, wróciłam, poszłam do toalety, gadałam z Oskarem, potem zrobiłam sobie herbatę, którą nagrałam wam z kalendarza adwentowego na storkę. I teraz ta herbata stygnie, w ogóle czerwony pącz, brzmi ciekawie. A ja pomyślałam, że się do was odezwę i wybaczcie trochę dziwnie oświetloną twarz, ale mam już otwarty laptop i nie chce mi się go zamykać zupełnie szczerze. Tutaj za mną schnie sweterek, bo wszystkie rzeczy już wyschły, a tylko ten jeden jest grubszy. I wiecie, muszę sobie dotknąć przy nawiewie, więc niech sobie spokojnie schnie, nie zwracajmy na niego uwagi. W międzyczasie, tak jak wam mówiłam, gadałam z Oskarem, on mi opowiadał o swoich ostatnich trzech koncertach, e, czyli na koncert pani Justyny Steczkowskiej, Ani Dąbrowskiej i Sarsy. A w ogóle na Sarsie miałam być, ale niestety no, nie dałam rady fizycznie, zdrowotnie. A słuchajcie, ja opowiadałam o Siemiatyczach i o Mastach, bo w sumie nie gadaliśmy od Siemiatycz, więc yy, znaczy coś mu tam wspominałam, ale nie mieliśmy czasu po prostu pogadać, więc dzisiaj chwilkę sobie pogadaliśmy i tak dzieliliśmy się tymi doświadczeniami, wiecie, koncertowymi. I, i po prostu teraz siadam, chcę zmyć makijaż, chwilę coś pogram na YouTube, pogram na konsoli i kładę się spać, bo wiecie co, ja chyba z trzy tygodnie czytam jedną książkę, fakt, ona jest trochę gruba, ale może przesadziłam, że trzy tygodnie, ale strasznie długo zajmuje mi czytanie tej książki i powiem wam, że mnie to zaczyna irytować, bo ja nie cierpię, jak książka mi się tak wlecze. A najlepsze jest to, że ta książka mi się podoba. To są yy, Pocałunki w Białym Domu, jeżeli się nie mylę. Bardzo ciekawa książka. Naprawdę fajnie się ją czyta, ale z drugiej strony strasznie wolno. Nie wiem, o co chodzi. A jeszcze ostatnio yy, cały czas albo zasypiam, jak tylko się położę, wiecie, przeczytam kilka stron, dosłownie, nie wiem, z pięć do dziesięciu procent i odpadam, Albo tak jak wczoraj zaczęłam czytać, zadzwoniła Marta. Czekajcie, to nie było dokładnie tak. Dokładnie to było tak, że zaczęłam czytać książkę, napisała do mnie Marta, ja zaczęłam jej odpisywać, ale było za dużo tego pisania, więc do niej oddzwoniłam i gadałyśmy, ojej, długo, więc w efekcie nie przeczytałam książki, tylko gadałam z Martą. I zawsze się coś właśnie takiego wydarzy, że albo utknę na TikToku, albo coś robię na telefonie i zasypiam i po prostu muszę się przyłożyć i chciałabym w ten weekend bardzo podgonić tą książkę. Już jestem na chyba sześćdziesięciu pięciu procentach, więc jakby mi się udało w ten weekend najdalej slash poniedziałek skończyć, to byłoby zarąbiście. E, więc mam nadzieję, że już do, do mojego wyjazdu będę czytać inną książkę, a jak nie, to skończę w pociągu. Chociaż ja zawsze tak mówię, że skończę książkę w pociągu, ale jak my jedziemy z Martą i my się spotkamy w Gdyni i wiecie, i wsiadamy w pociąg, to my tą drogę całą <laughs> zazwyczaj przegadamy, no chyba że Marta zaśnie po drodze, bo najczęściej śpi w pociągu, więc wtedy mam chwilę, żeby po prostu y, poczytać, ewentualnie słuchamy sobie muzyki, albo Marta słucha, ja czytam, ale to jest rzadkością, zazwyczaj gadamy, więc y, tak to się <laughs> potem, słuchajcie, kończy. A podejrzewam, że trzeba będzie jeszcze skończyć temat, który był wczoraj na żywo, y, więc y, no, będzie ciekawie. Naprawdę coś czuję, że kolejny weekend będzie ciekawy, dlatego ja się cieszę, że mam trzy dni, bo zmontuję dla Was vlogmasy, żebyście mieli, wiecie, te, które teraz nagrywam, a ja pojadę <laughs> nagrywać bardzo fajne vlogmasy. Jara mnie to, że pojadę na, na ten jeden, wiecie, jarmark, który zawsze chciałam nagrać, a to mnie strasznie jara. I dzisiaj mi wpadł do głowy jeszcze pomysł na jedno miejsce, na które moglibyśmy pojechać, tylko muszę zobaczyć, gdzie to jest, bo widziałam coś właśnie na YouTubie, że jest bardzo fajne miejsce i chciałabym po prostu tam pojechać i to zobaczyć na własne oczy, ale nie wiem, czy jest dostępne, czy ja tam wejdę, wiecie, muszę wiele rzeczy sprawdzić i czy będzie nam to po drodze, bo będziemy mieli całą sobotę na, dla siebie, tak po prostu, bo w piątek jedziemy, mamy spotkanie i tam, wiecie, już nie będzie za dużo cudowanka, a i tylko będzie nagrywanie takiego kontentu krótkiego raczej i taki fajny projekt się szykuje. Jeżeli nasze plany wypalą, to będzie <laughs> fajny projekt na YouTubie, więc trzeba też nagrać początek tego projektu, który zobaczycie później. Więc to są bardziej takie rzeczy, wiecie, piątkowe. Natomiast na sobotę mamy zaplanowany właśnie jarmark i myślałam jeszcze o jednej atrakcji i takie, wiecie, spokojne chodzenie sobie i zwiedzanie, ogarnianie, nagrywanie, spędzanie razem czasu, planowanie i to wszystko, co się w tym łapie. Dobra, bardzo długo gadam, więc trzeba skończyć. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlogmas, pomimo takich, takich średnich tych jarmarków, umówmy się, Wam się spodobał. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Dziękuję moim patronom oraz wspierającym. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!